Ponad pięć tysięcy osób obejrzało pierwsze odcinki czwartej już edycji webinarów Idea Rozwoju Twojego Biznesu, organizowanych przez Polską Agencję Rozwoju Przedsiębiorczości wspólnie z Ministerstwem Rozwoju i Technologii. Dziękujemy, że są Państwo z nami i zapraszamy po więcej. Ten cykl jest adresowany do polskich przedsiębiorców i przedsiębiorczyń, a jego celem jest pokazanie Państwu, jakie zmiany w prawie mają miejsce, ale również jak wdrażać te zmiany w codzienne życie swojej firmy. W tym studiu goszczą eksperci, którym przez cały czas trwania naszych wydarzeń mogą Państwo zadawać pytania, do czego serdecznie zachęcam. Rejestracja na wydarzenia możliwa jest cały czas na stronach Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości w zakładce Wydarzenia, a dotychczasowe odcinki można obejrzeć na stronach internetowych PARP-u, na YouTubie PARP-u i na stronach Idei Rozwoju Twojego Biznesu. W najbliższym czasie powiemy między innymi o zmianach w P K D, a także o certyfikacji wykonawców publicznych. Także do zobaczenia, do usłyszenia. Czekamy na Państwa.